Witam Was.
Witam Was. Dzisiaj taka mała prośba, można powiedzieć. Kto chciałby ogólnie nas wspomóc w naszej pracy, to w opisie macie link do naszego drugiego kanału, ponieważ tam trzeba zrobić 1000 subskrypcji, te już są, ale jeszcze jest takie coś, co YouTube ustalił, że trzeba mieć 4000 godzin oglądalności, zanim oni ten kanał przyjmą do partnerstwa, czyli że te filmy będą promowane, no i oczywiście, że coś tam będzie można, powiedzmy, na nich zarobić. Ten kanał oczywiście tego nie ma, nie ma tam nic, nie ma tam żadnych reklam, nie ma żadnej promocji. Dlatego jeżeli byście mieli ochotę, to zapraszamy Was na ten kanał, żeby po prostu oglądać, ponieważ te zasady teraz są bardzo utrudnione, można powiedzieć. I ciężko jest dostać się już, można powiedzieć, do takiego programu. Kiedyś to było dużo, dużo łatwiej, teraz to już jest po prostu gorzej to wszystko wygląda. Zmienili te zasady. Także żeby miała więcej motywacji, żeby mogła więcej filmów produkować, to na pewno jej to pomoże, żeby ją troszeczkę wspomóc tutaj. <laughs>
No tak. I jak... Moment. I jak parę od Was już widzieliście, ja startowałam spokojnie, powoli i daję również reakcję na YouTube'a, oczywiście na ten drugiego kanał. Oprócz kiedy tam są takie specyficzne pytania i to jest też do kanału z niego. Kiedy tam są specyficzne pytania, to jest praca jeszcze do niego, reszta z komentarzy to jest teraz mój praca również. I oczywiście na maila ja też daję reakcję, ale to zależy, albo ten mail jest pisany w angielski, holenderski albo niemieckiego język. Oprócz ten parę ludzi, którzy umie mój polskiego język, kiedy ja piszę. Dobra, z powrotem do on.
Dobra, myślę, że to w sumie tyle. Pokażę Wam jeszcze dokładnie zaraz nazwę tutaj w domu na komputerze, żebyście jeszcze umieli po nazwie szukać, bo część z Was może nie umie rzeczywiście tego linka znaleźć i otworzyć, także pokażę Wam nazwę tego kanału, zdjęcie, jak wygląda. Coś komar miał jakiś ugryz. <laughs>
Komar też potrzebuje krew.
Dobra, także tak to mniej więcej wygląda. No jest to utrudnione. 4000 godzin to jest dość sporo, jeżeli chodzi o nowy kanał, który jest utworzony, ponieważ no, to jest troszeczkę tego czasu i to jest w ogóle ten minimalny próg, żeby można było, żeby oni to w ogóle sprawdzili, bo później jeszcze mają miesiąc na sprawdzenie, piszę tam, chociaż wiem, że to niekiedy potrwa dłużej, bo jak nie ma jakiegoś filmu, gdzie by było dużo oglądalności, to pewnie to dłużej potrwa.
Także tyle w tym temacie. Kto ma czas, chce sobie pooglądać, chce nas pomóc, to pooglądajcie. Tam chodzi o to, żeby po prostu tam te filmy miały jakąś oglądalność i żeby to tam szybciej poszło. Dobrze, to jest właśnie tutaj ten kanał. Taka nazwa i takie zdjęcie, które tutaj macie, na tym znajdziecie. To jest właśnie ten kanał, tutaj już filmy wchodzą regularnie. Także tutaj możecie go znaleźć. Link i tak będzie do kanału w opisie, ale to jest jego nazwa, po której go można znaleźć, żeby było wam po prostu prościej go znaleźć. Jeszcze innym sposobem jest, jeżeli wejdziecie tutaj na społeczność, czy to już jest mój kanał, wchodzicie na mój kanał i macie tutaj społeczność i tutaj możecie sobie to kliknąć. To są filmy, które ja też udostępniam, stare przypomnienie, na przykład wczoraj było o kwiacie bzu, bo już jest w pełni, my już robimy tutaj właśnie sok z niego. Także tutaj jest o kwiacie z bzu przypomnienie, ale tutaj też przypominam właśnie filmy właściwie od niej z kanału udostępniam na moim. Czyli tutaj macie też, czyli tutaj możecie bezpośrednio klikając w to przenieść się 1, 2, 3 filmy pod rząd tutaj są właśnie od niej. Także tu można przez to się bezpośrednio też przenieść tam. Tu zawsze filmy daję, jeżeli nie ma jakiegoś filmu albo coś jest do zbierania, jakieś zioła, o których już film był, to staram się je tutaj przypominać, żebyście wiedzieli.
Tyle na dziś. Pozdrawiam i dziękuję Wam serdecznie i do następnego razu. Pa!
Także tyle i pozdrawiam.